Siema, z tej strony Macław, witam was w kolejnym niesamowitym odcinku. Dzisiaj zaczniemy sobie od tego, że musimy miłemu tu rozprawę wyrządzić i coś ten desent. Miły, po pierwsze, co robisz na dachu? Po drugie, co ja robię na drzewie?
E, Macław, po pierwsze nie widzę cię, a po drugie cześć. <laughs>
<laughs>
E, nie zabijaj mnie, mam itemy. E, słuchaj, e, generalnie
Okej, nie... Ja też miałem itemy, miłe. Ja miałem dużo itemów.
mam mnie, mam mnie, mam, <laughs> mam mnie. <laughs> E, dobra, generalnie e, w poprzednim odcinku u mnie wy zobaczyliście całe wnętrze tego domu, więc...
<laughs> Tak, jest przeepickie.
Tak, e, ale słuchaj, jaki temu ciebie wygrał losowanie? Znaczy, no, wiesz o co chodzi.
U mnie wygrał ziemniak.
Te ziemniaki, które dostaliśmy tu na tej wyspie, ale ci... No dobra, co? No, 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 mów.
W sensie dostaliśmy w poprzednim odcinku, ale w każdym bądź razie ja mam tu ziemniaka też, więc może kiedyś się przyda.
Pięknie. E, dobra, generalnie M T V Cribs, co ty na to? Szybkie oprowadzenie po domu.
Okej.
Dobra, słuchajcie.
Okay. Od poprzedniego odcinka zmieniło się bardzo wiele.
No, to, to mój dom. Mój dom. Słuchaj, wyjdź za drzwi, ja ci otworzę. Nie oglądałeś M T V Cribsa?
N- nie. Co to jest?
Dobra, no to patrz. No to jest takie oprowadzenie po domach. Czekaj. No patrz. Siema, witam w moim domu. Słuchajcie, tutaj mam y, kuchnię, skrzyneczki, cały nasz dobytek, mój i Macława. Prawda? Możesz sobie zobaczyć, biedni jesteśmy. No właśnie.
Tak, są, są skrzyneczki, jest płyta, są slimy, są kaktusy, jest wszystko.
Tak. Tak, tak, tak. E, chodź, chodź za mną. Tutaj jest e, piwnica. Patrz, widzisz? Piękny design, e, kamień, e, trochę, trochę grzyba jest, ale bez grzyba to, to, to nie piwnica.
Nowoczesny. <laughs>
No tak. Tak jak to po, powiedzą masno chłopaki. Dobra, no i słuchaj, no w piwnicy kot, kotków nie mam niestety, ale może w przyszłości.
To co to za piwnica? Miły, jak ty o to dbasz?
No nie wiem, taka. Dawno mnie nie było, tak? Dwa miesiące trochę się z-, zagrzybiło. E, no, ale no, generalnie to wynajmujemy ten dom od Miszaka, więc pretensje do niego. E, tak.
A w sumie racja. Wiecie, w komentarzach zły miszak, hashtag zły miszak. Dobra, chodź na górę szybko, miły.
Tak. E, dobra, słuchaj, chodź, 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 chodź. E, co tutaj mamy? O, nie trafiłem. Patrz, chodź, zapraszam cię.
<laughs>
Tutaj mamy nasz piękny salon. Tu jest nasze czarne łóżko. Możesz się położyć.
Tak, i jest na sprężynach, można skakać.
O, ty bez kitu. O, można skakać. E, dobra, nieważne.
<laughs>
Patrz, tutaj mam swoje akwarium, w którym trzymam piranie. E, tfu, rekiny oczywiście.
Będziesz je jadł?
E, w sensie, że my.
No ale w sensie ty będziesz je jadł, czy...
A!
Czy ty będziesz?
No podobno mięso z rekina jest bardzo dobre. A tym bardziej z tropikalnych ryb, no to wiesz.
Ja słyszałem o takiej rękawicy ze skóry tego jakiegoś atlantyckiego rekina i ona ma kolce w ogóle i jak założysz, to nie możesz wyjąć.
Dobra.
Co?
<laughs>
<laughs> Dobra. Yy, dobra, to generalnie tak, to byłoby tyle z tarasa. No, piękny dom mam, prawda? Prawda.
Tak.
No.
A i co to za szyby pancerne, że nie da się ich...
No co?
A jednak się da!
No i popsułeś mi szybę.
To ty popsułeś, ja jej nie dotykałem.
Tak. No, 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 biłeś, widziałem. Mam nagrane.
Dobra, w każdym bądź razie możesz oddać moje itemy. Ja myślę.
E, trzymaj. A nie, tyle to aż nie. Za dobrze, nie będziesz miał. Trzymaj. No, kilo, będziesz kopał. No, w sumie to też może.
Ale mieczyk też mi daj.
E, nie mam mieczyka.
Po co mi pszenica? Daj mi mój mieczyk.
Nie mam mieczyka. Nie mam.
Ej, co jajko ci ominęło? W twarz ci je rzuciłem.
No właśnie nie, nie.
Halo!
No patrz, takie jajko, że mi strzału strzeliłeś. No.
E, e.
E, nie widzisz tej strzały?
Dobra, w każdym bądź razie, na dzisiaj, czy my mamy w ogóle jakieś bloki, żeby tam się dostać?
Nie. Dlatego dałem ci kilo, żebyś się nakopał.
A, dziękuję.
<laughs> Haha, widzicie?
A dostałem X P K. A dobra, S, to dobrze, że byłem pierwszy.
Widzicie? Tak się wykorzystuje ludzi. Dobra, a ja w tym czasie zetnę drzewo.
Spoko, a w ogóle że to tu rośnie, czemu nam wcześniej to nie rosło? Czy nam rosło?
No, wydaje mi się, że po prostu mieliśmy złą sadzonkę.
Jaka tam może być odległość w ogóle? Bo będę miał z jakieś czterdzieści pięć. Ej, patrzcie, ja nie kłamałem w poprzednim odcinku, że mam DDoSa na myszkę.
<laughs> Bez kitu.
Patrzcie. O, dobra, gitara. A nie, mam tylko trzydzieści. A, bo tu... A, dobra, bo ja liczyć nie umiem.
No, wydaje mi
Czy trzydzieści tam starczy? Do tego pomieszczenia chyba starczy, ale tu nie ma dymu.
wydaje mi się, że nie. Ale tak na skuśkę, Macław no byś po-, się postarał. No nie no.
<laughs>
Ja mówię, że mam szczęście, ale...
O, złapał się, patrzcie. Ale te shadery są genialne w ogóle.
O właśnie, shaderki masz. A ja nie gram na shaderkach. <laughs>
I czemu nie grasz na shaderkach? Shader... No nie starczyło! A!
A widzisz, mówiłem ci, że nie starczy.
A że ty w tym czasie nic nie kopałeś? Weź, ja mam cenne itemy takie jak cztery chleba. I w ogóle ja miałem dziesięć chleba. <laughs>
No ja nie wiem, gdzie miałeś niby chleba, jak ja nie mam chleba.
Ej, w ogóle ta lawa topi jednak trochę tego kamienia. A to nie jest zbyt dobrze.
Topi? Jak topi?
No w sensie, no spala se. Zabiera w otchłań.
Ha, no jak będziemy mieli trochę więcej redstone'a, to się coś wykombinuje. Mm, czekaj.
Ale ty sadzonek nie zebrałeś?
E...
A że mi nie wypadły?
A że ja zebrałem?
No to z czasem wypadły, nie?
Ej, Miły, skąd się wzięło ale że?
Ale że?
No.
Ale że Miły żyje? <laughs> No, e, nie wiem.
Ale że co?
No, ale że Miły żyje.
A, no to tak. Bo ja, ja wiem, że mnie kolega ze szkoły zaraził tym i był pewien taki live'ik u mnie na kanale, że raz powiedziałem i potem do końca streama wszyscy mówili.
A które...
Ej, idziesz, Miły?
Idę, idę. Czekaj na mnie, byku. Musimy kilo zrobić. Dobra, e, jaki plan? To są generalnie dwie pary drzwi.
Skrzynka. Ty! Mam bimber miodowy.
Redstone.
Ej, dobra, to coś dla mnie.
Ja biorę redstone.
Ez.
No i kaktusa też daj. O, dobra.
Ja biorę wszystko.
O i <laughs> Widziałeś?
E, dobry skręt. I jakieś śmieszne rzeczy tu.
No właśnie, dobra, dawaj. Idziesz? Dawaj, idziesz.
No, lecę, lecę. Ale tu jest ciemno w ogóle. A masz moją pochonię?
Nie, nie mam. Nie mam pochodni. Mam weź sobie tą. Ja nie mam pochodni generalnie.
Eteryczna.
A zresztą u mnie jest jasno. <laughs> O, no to tyle w jaskini.
U mnie też jest w miarę jasno, ale nie aż tak. Coś tu jest?
E, chodź do tych drzwi, co były. Ła.
To wspinaczka będzie.
Generalnie jedne drzwi. Chodź do tych drzwi na lewo może, co? Nie wiem.
Czekaj, gdzie one są w ogóle? Dobra, lecę za tobą.
E, chodź, tu, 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 za mną. Tu były drzwi, jedne na lewo. Czekaj.
A, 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 no, no są, są, są. Dobra, to jest, nie, to, to nie jest wejście w jedną stronę.
Czekaj.
Więc spoko. Ej, tu jest jakieś schody w dół.
Czekaj.
Uuu, jakiś mag...
Czekaj.
O kurde. pięćdziesiąt gyra. Bimber biorę.
Dobra, Macław, chodź tu do mnie. Chodź tu, chodź.
A gdzie ty jesteś?
Na zewnątrz, wyjdź na zewnątrz. Chodź, bo nie zbadałeś. Chodź tu.
A co tam jest?
Przeczytaj książkę.
Gdzie ty jesteś?
I... No tu!
O! Wyspa Endu, dobra. Easter egg na wyspie Endu. O kurde. I zabrałeś easter egga mi. Totem nieśmiertelności! O kurde.
No przyda nam się po tych śmierciach wszystkich.
Ej, bez jaj, to trzeba to dokładnie badać w sumie. Wiesz, teraz może tu być tyle itemów poukrywanych.
No ja się no cieszę. Uuu. Redstone. Redstone mi się przyda.
Mi się patyki bardziej przydadzą.
Um,
A w sumie pajęczyny na wełnę.
wiesz.
Ile wełny z tego będzie?
Ile groszy?
A robimy farmę słoneczników? Znaczy pięćdziesiąt groszy?
<laughs> Nie wiem. U.
Ej, zrobimy sobie jakąś winnicę?
Czego? Z bambusa? O, mam jabłko, pokczamp.
Nie wiem, ale będzie trzeba porobić beczki, bo tyle co ja tu butelek nazbieram, to wow, wow, wow.
A, dobra, bimber <laughs> ziołowy. Dobra, <laughs> o co ci chodziło?
I, i jeszcze nalewki tu są. Miszek, ale że ty taki zdemoralizowany jesteś? <laughs> No nieładnie, nieładnie.
Ty, w sumie spoko. Redstone się przyda i nawet chyba wiem do czego.
Ja wszystko biorę.
No ja biorę te najpotrzebniejsze, tak mi się wydaje.
Do czego...
No, to...
Do czego się przyda redstone?
To nam się przyda. Redstone nam się przyda do mechanizmów.
Jesteś pewien, że tak można ze... Dobra, można zebrać.
Można, można.
I tu jest w sumie... Tam było szkło, nie? Czy to był jakiś... No nie wiem, co to było. Mniejsza. I tu ten, tędy da się wbić na samą górę? Czy będzie trzeba kombinować jakoś?
Raczej wątpię. A. Tędy? O, o właśnie, chodź.
Z daleka to wyglądało troszeczkę łatwiej, żeby tu wbijać.
Trochę parkura nie zaszkodzi, byku. Ty, ale ciekaw jestem, ile tu jest, ciekaw jestem, ile tu jest easter eggów.
Nie no, oczywiście.
O, ja już jestem na górze.
W sensie będzie trzeba kiedyś albo skopać tą wyspę. O, ale kozak jest ten dym, jak się tu wchodzi. No to, to, tu taka sama skrzynka tak naprawdę. To też biorę wszystko.
Co to?
Ej, ten miód można do czegoś zużywać?
Ale generator.
On daje H P czy cokolwiek?
E, tak, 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 tak. On daje dużo żarcia. Znaczy jedzonka. <laughs> Ty, niebieskie pochodnie, ale pokcz.
Uhuhu. To się na górze ty jesteś już? O.
Ale że łańcuchy dodali? Kiedy to jest takie łańcuchy?
Łańcuchy są chyba od jeden szesnastki, razem z sterową aktualizacją.
Serio? Beka.
Mhm. Zbieramy to wszystko?
No to po sobie pozbieram. Można ładnie udekorować czy coś.
W sensie ogółem ta niebieska lampa jest mega klimatyczna w sumie.
Mhm. Macław. Skacz.
Mhm. A przeżyje?
Wiesz. Co to już trzeba.
A ja, ja se powolutku zejdę.
No dobra.
Ale kwadratowe. Okej. Ja nie mam mieczyka, bo mi zarąbałeś. Nie fair, nie fair.
Nie wiem, kradłem. Sobie wywalczyłem.
Ej, tu są takie same itemki. I jeszcze na tej wyspie coś widzieliśmy? Bo może z drugiej strony coś jest.
Tak. Tak, tak, tak.
A,
Wydaje mi się, że było jeszcze jedno wejście, nie? Czy mi się wydaje?
a no okej. Bo to, to się nazywało Wyspa Endowa, co nie? Z tego co wiem.
Mhm. Ty, no właśnie, przecież w endzie, no to powinien, powinien być end.
No na razie z Endem... No właśnie tak myślę.
I w ogóle to są jakieś pojedyncze skrzyneczki.
Dobra.
Czy tam by było przejście jakieś? Czy jest to możliwe?
Gdzie są te skrzyneczki? A skopmy się.
Hmm.
Mm, mm, nic nie widzę. E, no właśnie, przecież takie bloki są w... Jak to się nazywa?
W twierdzach tych.
W... No, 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 no. Przeszukajmy jeszcze wyspę w tą stronę.
Dookoła.
No, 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 no.
Musi coś być.
O, o, czekaj. Co to jest za lampa? A, tak, lampa. Dobra, mniejsza. Tak się przyda, ładnie wygląda.
Okej.
Mm, ty, a może w tych, tych różnych tych. <gasps> Uff. Dobra, dawaj mi ten bimber. Bimber miodowy, przyda mi się.
Okay. A właśnie, ile jedzonka właśnie nafi- na, nafarmiliśmy. O ja.
No, sporo, sporo.
Już to piękne jest.
Hmm.
O, już dzień się robi, wow, wow.
Jak ten...
A ja nie widzę tu głównego wejścia jakby.
No bo wydaje mi się, że jak jeszcze wcho-, a tu. Tu wchodziłeś?
Gdzie?
Na prawo od wieży? Chodź. Bo tu wydaje mi się jakieś korytarze są.
Mm. Czekaj, już lecę do ciebie, bo właśnie, czekaj, oni nas straszyli, że tu będzie tak mega ciężko, czy...
A ja nie wiem. Dziwne miejsce, dziwna ściana mi się wydaje.
Ja totalnie cię nie widzę w tym momencie.
No gdzie ty jesteś?
O, tu.
No chodź, gdzie ty jesteś? No tu dawaj, na dół. Bo generalnie tak se idę, idę i patrzę, kurde, taka ściana i widzę dziurę. Dawaj, idziemy.
Dobra, wbijamy. O!
No i mówię, tunel.
O, ho, ho!
No.
O kurde, dobra, ja już miałem się zamiar poddać tak w sumie.
A? O.
O, ale kurde, dobra.
O kurde.
Co tu jest? O nie! <laughs> E, masz coś, żeby się zabarykadować?
Dobra, S. Ta. O, dobra, strzelają się pomiędzy sobą. S.
Ej, co jest? Na to nie byłem gotowy, ja nie mam mieczyka nawet.
Dobra, strażnik się zabił pomiędzy sobą.
Tu jest, czekaj, co, jak on się nazywa? On się...
A.
Dobra, ja miodzik zjem.
Umarły. To otwórz mi, mi ten Macław.
A gdzie jest guzik? A, o, tu.
Na górze, o. No jeszcze, jeszcze, jeszcze.
<laughs> Dobra.
Dobra. Dobra, S B, uff.
Tu jest coś podejrzane.
Dobra, zniszczymy te drzwi. Co tu jest? A.
Ej, dzwonek jest.
Dzwonek? Gdzie?
Jak się go uruchamia?
Kto ma więcej C P S-ów?
Dobra, ja go biorę. On nam się przyda, będziemy mieli dzwonek na chacie.
Dobra. Chodź, dawaj.
A tam był guzik, a to fajnie wiedzieć.
Dobra, dawaj, dawaj dalej. Idź, idź pierwszy. Jak coś, to cię zabiję.
Ale na razie nie było jakoś ciężko.
No tak.
Mm. O kuźwa, o kuźwa.
Ale że... że chcieli nas zabić?
O kurde. Ej, masz mieczyk?
O nie, ta mam.
Czy to jest połowa twierdzy z tego czegoś?
O nie!
Już to serwer nie wytrzyma nawet, ja stąd spierdzielam.
Ta! A! Ła! Macław, pomóż! Tylko...
Chciałbym, ale ja mam takie low H P. O kurde!
Dobra, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Ale, ale atak szczurów!
Yy, dobra, cofka. <laughs> Dobra, za... <laughs> Chłopcu zakoblował. Ty, one pamiętają.
Nie mam już bloków. O ja!
Dobra, ja sobie poradzę.
Ja nie wiem.
Dobra, ile tam jeszcze zostało ich?
Ale nie chcę na moim odcinku umierać, wiesz o co chodzi. Nie mam bloków w ogóle już. W sensie mam cztery jakieś.
Odsuń się, żebym cię nie trafił. A! Dobra, trafienie w niej graniczy się z cudem.
Dobra.
Dobra, on jest na tobie sfokusowany idealnie.
Okej.
E, dobra. O, jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, dobra, na ciebie jest sfokusowany.
Ja mam mega low, ale dobra.
Dobra, pięknie. Porobieni, S. Co, straszne było, co, Miszek? Haha. Bo jakaś was.
No, straszne, straszne. To jest rozwalona? To nitka dobra. Rozwalamy to czy oświetlamy?
Dobra.
Czekaj, oświetlamy może. Okej, czyli...
O właśnie.
O kurde, tu jest kolejny szkielet! Ile tu jest tych pułapek? Chyba nas nie lubią, co? <laughs>
O kurde, dzięki. O, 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 o. O Jezu, Miszak, dziękuję wam bardzo. E, generalnie uratowaliście mi właśnie życie. E, pozwól, że ja zatrzymam sobie te rzeczy. Dobra?
No, okej.
Bo dla mechanika prawdziwego redstone'arza to jest cud. <laughs> Wiesz...
Dobra, ja w sumie bym chciał wiedzieć, czy ten szkielet jest groźny. Oła. O nie! Ej, chyba druga fala.
Nie, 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 nie niszcz, ja mam jedno serce. Oła, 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 oła.
To dawaj, wymienimy się zaraz jak...
Dawaj tego węgla.
Najpierw ja ich trochę powalę. No, no chyba się już to nie uda.
Oła. Przydałby się łuk.
No, co najmniej.
<gasps> Zablokowałeś. O, dobra, nie. Żyję.
Nie żyje chyba? Halo? Będą tu pułapki, to nie żyje.
Dobra, wskocz tutaj.
Dobra, przeżyłem. Chyba. O, ale to, ja, jak to było przekminione w ogóle.
Ała. <gasps> Ty chłop, co się wspina pod...
Okej.
O fuck.
Ej, wiesz ile tu jest książek?
Czekaj, czekaj. Gdzie? Nie zostawiaj.
Strzały mam! I bryłka żelaza.
Nie zostawiaj, Macław, kurde. O kurde.
No ja, ja wiesz, ja mam loła totalnego. Ja się tu zbunkrowałem. Ja nie zamierzam stąd schodzić.
Nie chcę nic mówić, ale...
Ale?
Jest chyba jakieś ukryte pomieszczenie? Nie.
Obym.
Niestety nie. Co było w skrzynce?
E, samorodki złota. E, żelaza.
A.
Ile ryb? Ty i... <gasps> Wędka Boga. S. O kurde, niebieska szyba. To też się przyda. Dobra, zamiast bambusów.
O, słyszę coś. O, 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 mamy książkę.
Ale ile...
Chodź, przeczytaj.
Już, już, już lecę, utknąłem.
O, mamy dynię.
Zapadam się.
I patyki. Chodź.
Będzie, jakby będzie nam potrzeba książek, to tu trzeba przyjść. Koniecznie.
Mhm. Chodź, tutaj masz książkę.
Gdzie, bo nie chcę znowu w to coś wbić. O, dobra.
Tu, tu, tu.
O kurde, jeszcze postawili.
Tylko...
No i po co żeś tu przyszedł?
Nie zdo-,
Dobra, jak tu jesteś, wyżej elefanty i ze skrzynek i uciekaj, biblioteka zaraz się zawali.
O kurde, ty, sporo tego.
Ej, otworzyłeś tam tą skrzynkę? Bo tak prawdopodobnie to mogło być jakieś T N T.
No tak, ale nic się nie działo.
Hmm.
No nic się nie dzieje. Oszukali nas.
Wiesz co, ja na, ja na wszelki wielki, jakby Miszak stwierdził, a zaktualizujmy mapkę, wywalmy bibliotekę, to ja nazbieram troszeczkę tych książeczek, bo nie wiem, jak tu z krowami będziemy. Dobra, osiemnaście książek, myślisz, że to nam starczy?
O! Tak, starczy. Yy, ja uciekam.
Okej.
Yy, fajnie było, dzięki za... Yy... Dobra, yy, pomóż.
Słysz?
<laughs>
Chciałbym, chciałbym.
Szybko na bloki.
Ale kurde, to jest chyba wszystko zrobione z tej cegły.
Yy. Nie, chyba wszystko nie, bez przesady.
W sensie, bo to się niszczy na bieżąco cały czas.
O.
Udało ci się?
Ta, jakoś ta.
A że dynię wywaliłeś?
Hmm. Ale że po co nam?
Na sobie ciasto z dyni będziemy robić.
Nie.
Wybrałem jak coś.
Um, tak, słuchaj. Ile mam żelaza? Trochę. Hmm.
Będziemy mieli trzy żelaza, to jest jedynie na kilof.
Dobra. A po co nam kilof? Zrobimy, słuchaj, farmę. Z czego jest Miły znany? Z Minecraft mechanizmów. <laughs>
Mhm. Czy umrę?
E? Co tam jest?
Kolejne piętro chyba. Albo nie wiem.
U.
Ale niebezpiecznie tu dość.
Całkiem. No nie wiem, chyba tu nic nie ma.
No okej, w każdym bądź razie. No wyfarmiliśmy się teraz nieźle na tym. Ale Miszak, ty oceniasz nas na tylko tyle?
No.
Ty myślisz, że to dla nas było ciężkie? Ja, ja dzisiaj chyba podczas odcinku... Odcinka nie pa... <gasps> Tyłem! Jedno serduszko!
E, wiesz, daj mi tego pistona.
Ojo! Um, maybe to nie najgorszy pomysł.
No dojdziesz, dojdziesz. Dawaj, trochę parkura ci nie zaszkodzi.
Nie, ja tu zostaję, tu się czuję bezpiecznie, nie mam kilofa w ogóle.
Dawaj, chodź tu.
Dobra, ale... Dobra, jak mi wykopiesz tunel, to okej.
Dobra.
A będzie beka, jak ukryte pomieszczenie znajdziemy gdzieś po drodze.
Ja wątpię. Raczej. O, dobra, to tyle z ukrytych pomieszczeń. <laughs> Ty, w sumie trochę mało tych pomieszczeń nam dali, no.
<laughs> No ale może będą jeszcze aktualizacje. Obiecali nam aktualizacje, więc może będą.
Mam nadzieję, że będą jakieś fajne e, mechanizmy. Do roz... O, mechanizmy do rozbrajania. To mi by się przydało.
O, no to by było kozak.
No idealnie. Dobra, no to generalnie tutaj możemy się już pożegnać.
Okej.
Tu zezwalam.
Więc siemaneczko wszystkim i yo.
Siema.